Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony domodominik 2012 i witam was w kolejnym już szóstym bodajże odcinku z naszej kariery Ruchem Chorzów na Polish League Patchu 2023 do FIFA 16. No i tak, dzisiaj witam was w miesiącu grudniu, tak więc w miesiącu bezpośrednio poprzedzającym nam nasze zimowe okienko transferowe. No i na początku tego odcinka bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo chciałem wam podziękować za to, jaki jest odbiór tej serii, bo to jest naprawdę niesamowite, jakie wyświetlenia ta seria nabija. Odcinek czwarty ma ponad 1900 wyświetleń, a drugi odcinek piąty ma już ponad 1000, ponad 2000 wyświetleń, więc jest naprawdę niesamowite liczby. Pierwszy raz na moim kanale takie liczby się pojawiają, jestem naprawdę w absolutnym szoku, jeśli o to chodzi. I też dziękuję wam za tę przekroczoną barierę 300 subskrypcji, co się udało zrobić po poprzednim odcinku. Aktualnie, jak to nagrywam, jest tych subskrypcji na wyjazd do Nowego Sącza, więc dzisiaj wszystkie spotkania z zespołami oczywiście z południa Polski, szeroko pojętego południa Polski, chociaż akurat chyba wszystkie te drużyny rzeczywiście są gdzieś tam na południu, przynajmniej tak o ile się orientuję. Nowy Sącz chyba tak też gdzieś tam jest i chyba Niepołomice też, w razie czego proszę nie zabijcie mnie. Ja jestem z Pomorza, ja się nie znam. <laughs> Dobra, więc dzisiaj te trzy mecze nas czekają. No i oczywiście mecz z Wisłą Kraków to będzie mecz, który sobie będziemy grali, czyli ten mecz najważniejszy. I od razu zobaczymy sobie inne klasy. Na pierwszym miejscu znajduje się Lech Poznań, który punktów ma, jak będziecie widzieć teraz, 41. Dalej jest Jagiellonia i Pogoń Szczecin. Czwarta jest Legia, piąty jest Raków. Tak to wygląda po 18 kolejkach i wielka strata jest Rakowa na przykład do Lecha Poznań. A ostatnie trzy miejsca, czyli miejsca spadkowe, to miejsca zajmowane przez Stal Mielec, Koronę Kielce i Wisłę Płock. Tak to na razie wygląda. Widzew zaraz nad strefą spadkową.
Wrocław, Polonia Warszawa na wysokim szóstym miejscu. Co tam mamy jeszcze? Zagłębie Lubin 2 zamyka tabelę, przed nimi jest Garbarnia, Olimpia Elbląg, Hutnik Kraków. Tak to wygląda, jeśli chodzi o ligę drugą. Trzecia liga, tutaj oczywiście bez niespodzianki liderem jest Wieczysta Kraków. Mecz mniej rozegrany od Olimpii Grudziądz, ale jak widzicie, tutaj jest tylko jeden punkt przewagi Wieczystej nad Olimpią, więc to nie jest aż tak ogromna przewaga. Już mają dwie porażki w tej trzeciej lidze krakowianie. A tabelę zamyka Rekord Bielsko-Biała. Tak tutaj wygląda, jeśli chodzi o trzecią ligę, która wiadomo jest trochę zbiorem tych różnych zespołów. Goczałkowice, na przykład Łukasza Piszczka, Niepołomice. Puszcza zajmuje trzecie miejsce od końca w ligowej tabeli, mając 8 punktów. No i dla nich to jest bardzo ważny mecz, żeby gdzieś nie tracić już na początku sezonu aż tak dużej straty do... Może już nie na początku, bo to już w sumie zaraz będzie połowa sezonu, ale żeby tę stratę zmniejszać do strefy bezpiecznej. My natomiast chcemy zbliżać się, walczyć o tą strefę bezpośredniego awansu, żeby też ten mecz z Wisłą Kraków cały czas zwiększał swoją rangę, że tak powiem. No i jeśli chodzi o skład na ten mecz, w bramce Burić, obrona, Szurka, Solik i Nawrocki, niestety tak to z Puszczą. Trzy ostatnie mecze to trzy porażki dzisiejszych gospodarzy. No i mamy nadzieję, że to się dalej podtrzyma. Ich bramkarzem jest Bielecki, który oczywiście dołączył do nich przed tym sezonem, opuszczając nasz klub na obrońców. No i te problemy z defensywą niestety na nas się odbijają w tym meczu. Na szczęście Maciek Sadlok Co ona sprawiła w tabeli? Zaraz sobie zobaczymy. To sprawia, że w tabeli osuwamy się na szóstą lokatę, mając 24 punkty. 4 punkty straty do drugiego Bruk-Betu. No i aż 8, tak? Nie, czekajcie, 6 plus 3 to jest 9. Aż 9 punktów straty do Wisły Kraków, z którą zaraz będziemy się mierzyć. Oferta prowadzenia Nigerii. I ją sobie odrzucamy. No i mecz z Wisłą Kraków, moi drodzy. Bardzo ważne na pewno jest dla przodu Sfikrz wraca w miejsce Wisła zagra w tym komplecie może strojów? W jakim komplecie strojów? Wyjazdowym czy w tym? Wyjazdowym. Niech się nie czują zbyt komfortowo. Więc tak będziemy grali. Stadion Miejski w Chorzowie, jak widzicie. No i co? Zaraz widzimy się oczywiście po skrótach. Ja was zapraszam na skróty z tego meczu i liczę, że będzie wam się podobać. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie kciuki i cześć!
To spotkanie relacjonują dziś dla Państwa Jacek Laskowski
i Dariusz Szpakowski. Za chwilę pierwszy gwizdek arbitra. Dzisiaj Ruch Chorzów gra przeciwko Wiśle Kraków. Sędzia zaczął pierwszą połowę spotkania. Uwaga, popatrzmy, atak Wisły. Uderzenie w stronę bramki. Zdobywają pierwszą bramkę, brawo. No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu? Wspaniały przykład dla jego kolegów. Nie dał najmniejszych szans bramkarzowi. Uderzył tuż pod poprzeczkę.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Mamy pierwszą bramkę, jest 11. minuta. Wznowią z autu.
Będzie strzelał? Świetnie interweniuje. Piękny strzał. Szkoda, że minimalnie niecelny. Ładne wejście, przejęcie piłki. Pierwsze cztery. A przed nami, drodzy Państwo, druga połowa.
Wisła na razie w dobrej dyspozycji, prowadzi.
Strata i przy piłce rywale. Jest zawodnik na czystej pozycji. Uderza! Nie ma gola. Dośrodkowanie. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Celnie do partnera. No, będzie gol? Brawo, interwencja na najwyższym poziomie. Budziński. Co za... Strzela! Nieudana próba doprowadzenia do remisu. Nie dał sobie odebrać piłki wślizgiem. Ładnie podskoczył. Podanie w pole karne. Ależ napięcie w końcówce. Niewiele czasu, a oni mają rzut rożny. Nie tylko dobrze się ustawił. Koniec meczu. Zwycięzcą jest Wisła Kraków. No niestety, dzisiaj się nie udało. Pomimo wyrównanych szans, przeciwnik miał więcej szczęścia.
I to się zgadza, ale pocieszające jest również to, że nie przegrali dlatego, że byli słabi.
Koniec meczu i zwycięstwo gości. Byli dzisiaj skuteczniejsi, ale też doskonale zorganizowani w defensywie, jak zresztą w całym obecnym sezonie.
To był kolejny pokaz żelaznej defensywy. Solidne tyły to podstawa każdej drużyny. Dużo łatwiej gra się ze świadomością, że jedna, dwie bramki wystarczą, żeby wygrać.
Cześć, witam was już po skrótach z tego spotkania z Wisłą Kraków. No i jak pewnie widzieliście, pozostaje po tym meczu naprawdę bardzo duży niedosyt, jeśli o mnie chodzi, bo mieliśmy naprawdę parę mega, mega dobrych sytuacji. No chociażby ta sytuacja na Bilankura z paru metrów, no naprawdę jak tego można nie trafić? Tam była też jedna taka wspaniała interwencja Mikołaja Biegańskiego. No i szkoda tego tym bardziej, że kurde ta bramka Wisły tak naprawdę był jeden taki ich groźniejszy wypad i po prostu jakieś tam umiejętności indywidualne tego Pereiry chyba tak on się nazywał, przeważyły o tym, że tą bramkę po prostu trafił. A szkoda, bo nawet Burić nie miał zbyt dużo roboty w tym meczu, to był naprawdę dobry mecz. No ale niestety 0 punktów i dalej w tym miesiącu pozostajemy bez chociażby punktu właśnie, co skutkuje naszym wypadnięciem poza strefę barażową niestety na ten moment. Widzieliśmy, że po kontuzji wrócił Kacper Michalski, więc to jest dla nas bardzo dobra informacja. No i miejmy nadzieję, że z Sandecją będziemy w stanie się odkuć. Maciej Sadlok, Przemysław Szur i Artur Pląskowski to są ludzie, którym kończą się kontrakty, plus też Kacper Michalski, więc tych piłkarzy tutaj widzę, że trzeba poprzedłużać. Okej, tak więc na pewno Michalski. Tutaj składamy ofertę na poziomie 1000, skoro tak chce. 3 lata i kluczowy zawodnik, o Michalskiego na pewno nie chce stracić. Tak samo Maciej Sadlok, 1000 na 2 lata ja bym zaproponował i kluczowy zawodnik. Zobaczymy, czy się zgodzi. Wacławski, a to nie wiem kto to jest, niech on sobie stąd spada. Wojtek, tutaj na pewno też kontrakt przedłużamy, 3 lata, może tak być. Zobaczymy, co na to odpowie. No i Przemysław Szur też na pewno kontrakt o 2 lata, jak najbardziej bym z nim przedłużył. Jeszcze Swikszcz i Pląskowski, więc Swikszcza też na pewno przedłużamy. A z Pląskowskim jeszcze chwilę sobie poczekamy, może go w ogóle nie będziemy chyba prawdopodobnie przedłużać. Witek chciałby zagrać i Kacper Michalski mówi, że już jest gotowy do gry. No więc Witkowi myślę, że możemy szansę dać, czy nie? Nie, nie damy Witkowi szansy z tego powodu, że bardzo potrzebujemy punktów w tym meczu. Wejdzie sobie już Michalski, czy jeszcze nie? Tak, wejdzie już Michalski w miejsce Szura od razu. Moneta, Budziński, Janoszka, Ankur, Szymczak, Swikszcz, tak to zostanie. Szczepan jeszcze cały czas jest kontuzjowany. Na ławce za Wojtka pojawi się dzisiaj Sikora i za Kwietniewskiego Siwek, żeby może oni dostali szansę po wejściu z ławki. No i okej, w takim zestawieniu podejdziemy do meczu z Sandecją. Sandecją, która na ten moment zajmuje miejsce w tabeli 12. My spadliśmy na pozycję 8, ze stratą jednego punktu do miejsca 6 zajmowanego przez Arkę Gdynia, więc mamy nadzieję oczywiście na zwycięstwo w tym meczu. Sandecja bez zwycięstwa w ostatnich 3 spotkaniach. My mamy nadzieję, że my się za to przełamiemy i w tym miesiącu 3 punkty zdobędziemy.
No bo naprawdę inaczej byłby to po prostu dramat, jasno sobie to trzeba powiedzieć. Na razie po pół godziny gry bez bramek w Nowym Sączu, ale Filip Szymczak w 34 minucie daje nam prowadzenie, które utrzymuje się do przerwy. Są zmiany Szur na przykład, zmienia Michalskiego, więc tam udało się bez żadnego odnowienia kontuzji. Winciersz zmienił Budzika. Jak to się tam dalej potoczy, Pląskowski także zmienił Swikszcza i Winciersz podwyższa na 2-0, tak więc świetna zmiana Winciersza. No i 2-0 wygrywamy, więc chociaż tyle, że jakikolwiek honor udało nam się w tym miesiącu zachować. Widzimy, że niestety nie skutkuje to naszym awansem na pozycje barażowe, ponieważ również drużyny przed nami w tabeli wygrały. Swikszcz 59 oceny ogólnej. Bardzo fajnie, że nasz młody zawodnik się rozwija. No i jak tak dalej pójdzie, to do momentu, kiedy Szczepan z urazu wróci, to już Swikszcz go przewyższy overallem. Swikszcz przyjmuje kontrakt, Szur także, Sadlok też, tylko Wojtek nie. Ponieważ chciałby odgrywać w zespole większą rolę niż bycie zmiennikiem. No dobrze, no na potrzeby kontraktu mogę mu taką ofertę mogę mu taką propozycję złożyć, żeby był tym zawodnikiem ważnym, ale to będzie trochę nadwyrost, nie ma się tutaj co oszukiwać. No ale zobaczymy. Skoro tak chce, no to niech tak będzie. Michalski przyjmuje ofertę kontraktu, mamy <laughs> ofertę prowadzenia Chorwacji, będąc trenerem w pierwszej lidze. Ciekawe są te oferty, naprawdę, muszę przyznać. Wojtek. Wow! A to jest w ogóle bardzo fajna rzecz, która muszę wam powiedzieć, że żałuję bardzo, że nie ma jej w aktualnych Fifach, ponieważ aktualne FIFA są trochę za proste. Bo teraz jest tak, że generalnie to jeśli masz hajs na piłkarza, to z nim kontrakt przedłużysz i to nie ma żadnego problemu. Ty mu możesz złożyć ofertę, on ją przyjmie, jeśli tylko jesteś w stanie spełnić jego wymagania finansowe. A właśnie kiedyś w sumie zepsuli to wprowadzeniem animacji, bo przed wprowadzeniem animacji dużo fajniejszy był ten system tak naprawdę negocjacji, no bo nie było to takie oczywiste, że zawodnik tę ofertę przyjmie. Tak jak widzicie teraz Wojtek na przykład mówi, że on chce zmienić klub. Nie widzi swojej przyszłości u nas. I on tego kontraktu nie podpisze i my nic z tym nie zrobimy. I on ma 6 miesięcy kontraktu jeszcze ok, ale potem on już stąd idzie i my nic z tym nie zrobimy. No i to jest realizm. I to jest bardzo fajne, to jest coś, co utrudnia nam rzeczywiście te negocjacje i gdzieś budowanie klubu. Gdzieś w tym momencie moglibyśmy mieć jakąś gwiazdę, na przykład taki, nie wiem, Sadlok bym tak powiedzieć, że nie chce dalej grać u nas w klubie. I to by już wtedy było znaczące osłabienie, nie? A w aktualnych Fifach mi tego brakuje, kurczę, bo to jest takie... Masz hajs, no to on z tobą przedłuży, nie? I to tyle. I nie ma z tym żadnego realizmu jakiejś większej, takiej... Nie wiem, no nie można jakoś bardziej z niej ponegocjować, jakoś bardziej się nawysilać, jakoś rzeczywiście główkować nie trzeba, no po prostu masz go, przedłużysz go i tyle, nie? No i to szkoda właśnie. No ale dobra, w ten sposób doszliśmy sobie do ostatniego, do pierwszego dnia stycznia, czyli do otwarcia zimowego okienka transferowego. I jak widzicie, w następnym odcinku czeka nas mecz z Arką Gdynia, Chrobrym Głogów, Lechem Poznań w Pucharze Polski, to jeszcze przy Bułgarskiej, Odrą Opole, a także Sandecja i Wisła Kraków. I moje pytanie do was jest następujące.
Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, czy chcecie, żeby ten odcinek, jakby, bo to będą albo dwa odcinki w formie takiej normalnej, sobie to podzielimy na dwa, albo zrobimy to w formie live'a. Ja bardziej jestem przekonany mimo wszystko do zwykłych odcinków. Natomiast gdybyście jakoś bardzo, bardzo, bardzo chcieli w dużej ilości tego live'a, to będę w stanie, myślę, jakoś ten czas wygospodarować, żeby live'a z tego zrobić. No ale to już wy musicie tutaj po prostu zadecydować. Ja szczerze mówiąc bardziej właśnie przychylam się ku dwóm odcinkom normalnym z tego miesiąca. No ale to już sobie zobaczymy. Kończymy ten odcinek na 8. pozycji w tabeli, punkt straty do strefy barażowej, 2 punkty straty do trzeciej pozycji, 4 do drugiego miejsca, więc to jest naprawdę dalej jest wszystko w naszym zasięgu tak naprawdę. Trochę był to słabszy miesiąc, ale też nie było znowu aż tak najgorzej, bo te 3 punkty na koniec udało się uzyskać. No i co, ja jeszcze na koniec chciałbym was bardzo zaprosić na grupę na Facebooku, która znajduje się tutaj. Link do... Tutaj, o, tutaj. <laughs> Link do niej znajduje się także w opisie, żebyście mogli bezpośrednio sobie kliknąć i tam wysłać prośbę o dołączenie. Ja te prośby oczywiście raczej akceptuję. Dlaczego warto tam być? Otóż dlatego, że wtedy dostajecie informacje zawsze. Generalnie zazwyczaj jak zaczynam nagrywać odcinek, kiedy ten odcinek się pojawi na kanale, na przykład przed chwilą napisałem, że dzisiaj wieczorem będzie odcinek z ruchu, więc już wszyscy wiedzą, że za parę godzin ten odcinek się pewnie pojawi. Tam też są informacje o jakichś live'ach i tak dalej. Czasami mam tam do was jakieś pytania. No i generalnie jest to taki sposób na trochę bardziej ożywianie tego gdzieś w tej społeczności, która mam nadzieję, że się będzie robić coraz większa. Więc zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie właśnie na tą grupę na Facebooku. No i oczywiście zapraszam do łapkowania, subskrybowania kanału, zaznaczenia dzwoneczku, aby nie ominęły was kolejne odcinki z naszej kariery chorzowskim ruchem. A teraz już do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć!